Pamiętamy o tym, że dzbanek ma być właśnie bez sitka metalowego, tylko ceramiczne sitko albo szklane. I tutaj wrzucamy po kolei po prostu różne skarby natury. No i przede wszystkim, a to jest bardzo ważne, moi drodzy, nawadniamy nasz organizm, bo pierwszy nasz pokarm to jest nasz oddech. Głęboko przeponą przez nos oddychamy. Potem nawadniamy, a potem dopiero jemy. Dbajcie o siebie. Moja mama zawsze mówi, dbaj o siebie i za siebie. Dziękuję, że jesteście. Ja już usłyszałam, moi drodzy, cisza na planie, ale cisza oznacza właśnie, że moje miejsce zajął naturalny tutaj obywatel z sąsiedztwa. Dzień dobry panu. Dzień dobry, ale tam są kamery. <laughs> Ale pan naturalnie postanowił po prostu, że on zarządzi, słuchajcie, tą przestrzenią. A dzisiaj mamy, drogi panie operatorze, czy to jest moja kamera, czy to, do której mam mówić? Obie. Pozwólcie, że sobie tak przysiądę właśnie na koniuszku, co by tutaj przestrzeni naturalnej i snu yy, ważnego yy, nie, no właśnie, no nie przeszkadzać temu dżentelmenowi. A proszę bardzo, <laughs> może jednak, słuchajcie. Ale jeszcze pewnie wróci. Natomiast to jest taka pora drzemki, od razu mi się głos podniósł, bo ja mam dzisiaj dla Was taki odcinek, który obiecywałam w kontekście nadchodzącej jesieni, bo już jest taki, taka pora, kiedy dożywiamy swój organizm, popijając to, co ciepłe. W ogóle nawadniamy ten organizm. To jest niezwykle ważne, że nasze nerki, nie tylko nerki, potrzebują właśnie ciepłego, ciepłego picia, żeby nas tak dogrzewać, ogrzewać od środka. Ale przede wszystkim, jeżeli my sięgamy od rana do wieczora po różnego rodzaju zioła, różnie je łączymy, to z tych właśnie skarbów natury, z takiego jaśminu, z takiego głogu, który mi się tutaj wysuszył właśnie na stryku, z rokitnika, z różnych na przykład suszonych owoców leśnych, z goździków, z ekologicznego imbiru i wielu, wielu innych składników, o których za chwilę opowiem, możemy swojemu organizmowi zaserwować wszystkie te składniki bardzo mu potrzebne o tej porze roku w kontekście właśnie wspierania układu odpornościowego. I tak, moi drodzy, to, co kochają nasze nereczki, to jest na przykład nawłoć. Nawłoć do picia, na przykład w miodzie można dosładzać takie napor, napary nawłocią. Ja tutaj też mam zrobiony napar, natomiast Franek zabrał ze strychu stolik, więc radzę sobie jak mogę. Te bębny stały się stolikiem. Ja w ostatniej swojej książce Naturalnie Ziołowo, która cały czas jest dostępna i w opisie podam Wam link, gdzie można te cztery z pięciu albo trzy z pięciu książek, bo one już się powolutku kończą, znaleźć i zakupić przez internet, to mam tutaj dwa rozdziały i mam rozdział o tym, bo to jest książka, jak właśnie serwować sobie zioła do różnych potraw od rana do wieczora i te zioła, które właśnie wspierają nasz układ odpornościowy i nasze zdrowie. Ale jeden z pierwszych rozdziałów to jest poranne nawadnianie i oczyszczanie i różnego rodzaju właśnie napary, które pijemy rano, a z kolei rozdział, który właściwie przedostatni kończy tą książkę, to są napary wyciszające, idealne na wieczór i tutaj jest oczywiście napar z melisy, rumianek z lipą i miodem, na, napar z liści kwiatów właśnie głogu, na wyciszający napar z werbeny. Zupełnie po inne zioła sięgamy rano, a inne wieczorem. Link zostawiam Wam na dole, bo jeszcze być może ktoś jest, kto, kto chciałby właśnie taką naturalnie ziołową encyklopedię wykorzystania ziół w taką encyklopedię się zaopatrzyć, taką bardzo poradnikową, bo to są przepisy. Natomiast, moi drodzy, my po te zioła możemy sięgać różnie i ja zawsze mówię, że patrzę i słucham tego organizmu, jak on mnie woła, bo na przykład ostatnio i, i nawet ostatnio opowiadałam o tym na Akademii Natury, że zawołała mnie biała herbata. Biała herbata, która jest bardzo dobra, natomiast ja ją piłam od czasu do czasu. I później jak zaczęłam zgłębiać wiedzę, cóż takiego, dlaczego ten organizm zawołał mój częściej białej herbaty, którą to białą herbatę właśnie mieszałam i bardzo to lubię, łączyć z owocową dżunglą. Tą owocową dżunglę znajdziecie u doktora Różańskiego, wspaniałego fitoterapeuty w Laboratorium Zielarza. Też Wam napiszę link, bo tam nawet mamy kod naturalnie, więc zaopatruję się w te mieszanki, bo to jest świetny surowiec, a w przypadku ziół kluczem jest surowiec. Zaopatruję się w to już od czasu, kiedy zakończyłam swoją edukację dotyczącą fitoterapii. Natomiast taka mieszanka jest genialna, bo ją możecie dodawać do różnych herbat, właśnie żeby dodać takiej, takiego orzeźwienia. To jest jedna opcja, czyli na przykład biała herbata z taką owocową dżunglą, ale tak jak powiedziałam, tą owocową dżunglę możecie dodawać do różnych opcji. I tutaj mam od naszych kochanych naturianek, materiał o naturiankach jest, więc Wam jeszcze podrzucę, bo to ostatni ten cudowny ekologiczny ogród, w którym gościliśmy. Dzięki Wam i dzięki Waszemu wsparciu Patronite, także dziękujemy wszystkim patronom. Jeżeli ktoś pragnąłby dołączyć, to link zostawiam też w opisie. Tu mamy, słuchajcie, zobaczcie, aż tak bym pragnęła pokazać. To jest moje odkrycie naturiankowego ogrodu. Oh, Melisa, słuchajcie, z nagietkiem. Melisa i nagietek. Melisa, która jest królową. Wrzucę Wam też tutaj materiał, bo o Melisie robiliśmy materiał z doktorem Arturem Zagajewskim. No, Melisa to jest królowa. Paracelsus już o tym wiedział i mówił głośno. Natomiast nagietek to jest kwiatek małych dzieci. Też niezwykle ważny dla naszego zdrowia, nie tylko w pielęgnacji, bo często Wam opowiadałam, jak jestem zakochana w balsamach i oliwce od Natalki z Tyma Herbs, właśnie nagietkowej. Właściwie moje ciało to kocha.
e, skóra, bo to jest natura. Zawsze mówię, pielęgnujmy tą skórę naturą, pielęgnujmy tym, co możemy zjeść, to, co nie ma chemii, to po prostu, co jest naturą, bo ta skóra jako wielka powierzchnia to wszystko pije, a wątroba potem musi sobie z tym radzić, więc jak to jest chemia, to jest niestety dodatkowa praca dla wątroby, a jak jest natura, to się ten organizm po prostu cieszy. Więc tu mamy na przykład, zobaczcie, melisę z nagietkiem, ale zawsze też możemy dołożyć takie owocowe, taką owocową dżunglę. To zmieni smak, będzie jeszcze bardziej orzeźwiająco. Chyba że ktoś woli na przykład na wieczór tylko tak. Na wieczór opcja właśnie melisy z nagietkiem. Czy na przykład tutaj mam samą czystą melisę właśnie od doktora Różańskiego i do niej lubię dodać pigwy na przykład. Polecam Wam takie połączenie melisy z pigwą, bo sama melisa, ja akurat uwielbiam smak melisy, no ale mm, dla niektórych być może, czy dla dzieci mm, można uznać, szczególnie dla dzieci takich aktywnych, bardzo jest wskazana, że na przykład melisa ma taki smak, no, może mało atrakcyjny właśnie w kontekście dzieci, ale jak dodamy takiej sobie owocowej dżungli, no to ten smak już zupełnie robi się inny. Moi drodzy, bardzo ważne jest, pamiętajcie, żeby przesypywać z różnych opakowań właśnie do szklanych słoików. My to widzimy, my wtedy po prostu wiemy, jak po to sięgnąć i to jest najlepsza z możliwych opcji. Lub takie apteczne właśnie słoiki. To są słoiczki, które uwielbiam, stoją u mnie na półce, tak przypominają mi właśnie aptekę. To jest na przykład herbatka Moc Przemiany dla kobiet w okresie perimenopauzy, menopauzy, skład świat, świat, no właśnie, kwiat głogu, szałwia, melisa, krwawnik, nagietek, mięta. I to jest właśnie taka mieszanka od naszych kochanych naturianek Aguni i Patrycji. Ale to jest świetne, jak sobie zakupimy i zresztą są różne, bo, bo, bo dziewczyny mają tutaj cudowne te mieszanki. Tu jest herbatka zdrowa cera na przykład. Więc one w zależności od tego, jakie zioła się pojawiają, takie herbatki nam tutaj wyczarowują naturalne ze, swoimi, ze swojego magicznego ogrodu. Ale do czego zmierzam? Warto sobie zakupić takie słoiczki i postawić, bo po prostu w ogóle zioła jeszcze lepiej się czują, wybrane zioła, w takich opcjach, że są ciemne, więc no, nie utleniają się i w ogóle, więc, więc jest super. Tu mam z kolei od Natalki przywieziony w prezencie, od Natalii Stemaherbs właśnie jaśmin, więc odrobinę go dodaję w różnych opcjach. Właśnie melisa z jaśminem też świetna opcja, zielona herbata z jaśminem. Pamiętajcie, zielona herbata to jest moc, moc antyoksydantów. Chyba jedna z najlepiej zbadanych herbat pod względem zdrowotnym, jeśli chodzi o antyoksydanty. Natomiast ona działa wysuszająco. Ja akurat jak dodaję zieloną herbatę, to zawsze ją z czymś mieszam, żeby ona właśnie nie mieć takiego wrażenia, że ona wysusza, ale z kolei się świetnie sprawdza. Jak mamy wilgoć w organizmie, jak właśnie zaraz będzie kichanie, prychanie i, i w momencie, kiedy po prostu ten organizm jest taki mm, przewadzy z wilgocią, którą pragnęlibyśmy w tym organizmie zrównoważyć, no to wiemy, że podobne wzmaga podobne, przeciwne równoważy, czyli jemy i pijemy to, co będzie działać osuszająco. Czyli jak mamy na przykład zapalenie zatok, katar, tutaj założenie jesteśmy tym, co organizm chciałby oczyścić, ta, ten, te gile nazywając rzecz po imieniu, no to tu się super sprawdzi do jedzenia na przykład kasza jaglana, a do picia chociażby zielona herbata, na przykład czystek i sok z owoców czarnego bzu. Wszystkie te mieszanki są bardzo wskazane. Tak sobie pomyślałam, że może w ogóle zrobię tak przez zimę takie odcinki co na co, jak jest zapalenie zatok, no to co używać, jak się ratować, tak mm, wspierać naturalnie, to też myślę, że byłoby takie y, poradnikowe i, i, i przydatne. Tutaj, słuchajcie, obok takich owoców właśnie tych leśnych też mieszanka, którą uwielbiam, o, oj, mam bardzo długo na półce, zawsze robię zapasy na jesień i zimę, to jest z kolei piracka wiśnia. I też świetne połączenie, jak mamy zieloną herbatę czy białą herbatę. Ja tą białą akurat uwielbiam z tymi owocami, owocami takimi egzotycznymi. Biała herbata, zresztą chyba nie powiedziałam, bo tak się urodziły się te wątki, bo już co patrzę, to już bym chciała, wiecie, <laughs> wykładziki o tych skarbach natury yy, dla was tu serwować. Ale dlaczego mnie ta biała za, za, zawołała? Bo w momencie, a to był okres bardzo intensywny pracy, dużo intensywnie pracowałam. I ja codziennie szłam rano i parzyłam właśnie tą białą herbatę z, z tą owocową dżunglą. I doczytałam się, że między innymi jak głowa jest obciążona, że po prostu przepracowana, to ta biała herbata bardzo wspiera właśnie pracę mózgu, także organizm wie lepiej. Tylko słuchajmy potrzeb tego organizmu. On wie, moi drodzy, zdecydowanie lepiej. Ale piracka wiśnia też jest świetna, zresztą wiśnia jest wspaniała, bo ona jest idealna wieczorową porą. Jak macie problemy z zaśnięciem, to ta wiśnia jest świetna. Czy soki z wiśni, czy w ogóle konfitury wiśniowe, czy napary wiśniowe. Polecam, polecam, polecam. Czy na przykład dodatek do jakiejś kombinacji właśnie wieczorową porą wiś- z wiśnią. Tutaj mamy, moi drodzy, gotową mieszankę, moją jedyną herbatkę księżycową moc. I tutaj zawsze polecam, zawsze chciałam mieć jedną swoją herbateczkę. <laughs> Wrzucę Wam miejsce, gdzie można kupić. Na pewno stacjonarnie można kupić w komorze normobarycznej na Wilanowie, a przez internet w innym sklepie. Zresztą dopiszę Wam, gdzie jest, gdzie działa kod naturalnie. I to jest herbatka, którą nazwałam Naturalna Księżycowa Moc, a ona ma w środku pigwę, imbir, kawałki jabłka, trawę cytrynową, miętę zieloną, kawałki marchwi, werbenę, żurawinę, płatki malwy, płatki chapru. I bardzo dzieciaki lubią. Tutaj nie ma rooibos czarnej, żadnej takiej mieszanki, która by ewentualnie podnosiła, pobudzała i tak dalej, więc można podawać i dzieciaczkom, i starszakom, i seniorom, i z różnymi dolegliwościami, na przykład jak jest nadciśnienie czy coś, bo nie będzie działać pobudzająco i to jest herbata organiczna, bo pamiętajmy o tym, że w przypadku ziół, w przypadku skarbów natury, Słuchajcie, kluczowa jest jakość, jak to jest przygotowywane, jak jest tu suszone. Ja nawet jak sobie zakupiłam na bazarku właśnie głóg i rokitnik, zresztą o rokitniku też mamy świetny materiał z doktorem Arturem Zagajewskim, to też Wam wrzucę. To ja sobie sama tutaj zakupiłam, sama suszę, wiem jak to jest, jak to wygląda i tak dalej, w sensie, żeby to dopilnować tego, lub ten surowiec, żeby jakość jego była bardzo dobra. Już Wam wielokrotnie mówiłam, nie pijemy herbat z tych mm, saszetek, które zawierają w sobie zarówno nierzadko plastik, bo jakby był sam papier, no to przecież to by się rozpadło zalane wrzątkiem, więc często właśnie zawierają plastik, klej, bo te torebki są klejone. No to nie ma nic, moi drodzy, wspólnego ze zdrowiem. Więc robimy takie, ten surowiec, jak zaopatrujemy się w niego, to przekładamy właśnie do takich słoików. Tak jest najbezpieczniej, tak jest najlepiej. Tak po prostu możemy potem sami sobie brać, mieszać i, i słuchać tego, no czego poprosi, o co zawoła. Ja to lubię, tak mówię, o, zawołał mnie pyłek pszczeli, o, zawołała mnie biała herbata, ona mnie zawołała. A właściwie moje ciało dało sygnał, że tego w tym momencie potrzebuję. Słuchajcie, tu też mam przesypane goździki, też z Laboratorium Zielarza. No widzicie, takie źródło, z którego ja korzystam od wielu, wielu lat. I też pamiętajcie, że goździki to jest naturalne lekarstewko, <laughs> ja to mówię lekarstewko pieszczotliwie na ból gardła, ze względu na to, że zawiera eugenol i, i, i obok cynamonu cejlońskiego to jest najsilniej działająca przyprawa, więc jak was boli gardło, dobrej jakości goździki yy, bierzemy, ja to powtarzam powielokroć, ale często dochodzą do nas nowe osoby. Odcinek o goździkach też macie na kanale. Bierzemy dwa, trzy goździki po prostu yy, do ssania, piętnaście minut i wtedy można wypluć. Natomiast, yy, natomiast dodawajcie do naparów. Ja dzisiaj robię zupę i słuchajcie, natychmiast tą zupę, tak jak ryż po ajurwedyjsku czy zupę, już gotuję z kuminem, już gotuję z rozmarynem, już gotuję właśnie z goździkami, z kilkoma plasterkami imbiru, tylko pamiętamy, imbir ekologiczny, nie te wielkie takie jakieś, wiecie, po prostu kije baseballowe, tak wygląda wachlarz i imbir ekologiczny. Idziemy po imbir ekologiczny, więc to też możemy dodawać właśnie, jak robimy taki dzbanek, tak jak tutaj, to już poczekajcie, zrobię taką małą piramidkę. Pamiętamy o tym, że dzbanek ma być właśnie bez sitka metalowego, tylko ceramiczne sitko albo szklane i tutaj wrzucamy po kolei po prostu różne, różne skarby natury i wtedy możemy wrzucić właśnie do każdego, jak sobie taką o, mieszankę zrobimy, dwa, trzy goździki, dwa, trzy plasterki imbiru, dodatkowo o, już bym dorzuciła głóg, dorzuciłabym taką melisę z nagietkiem, troszeczkę na przykład owocowej dżungli i już mamy cudowny napar, a potem możemy go, jeżeli ktoś lubi i może, dosłodzić na przykład takim miodkiem lipowym albo miodem nawłociowym. Tu polecam naszego Dareczka z Tęczowej Pasieki, zresztą macie dwa odcinki, mam trzy odcinki na kanale z Tęczowej Pasieki już, które mają swoje lata, ale Tęczowa Pasieka cały czas jest i, i ma się dobrze i wspieramy całym sercem.
Yy, więc miodem lub na przykład sokiem z aronii, sokiem wiśniowym, sokiem, no na przykład, na przykład jakim teraz by można było jeszcze, takim jakim wam w duszy gra, który was zawoła. Słuchajcie potrzeb tego organizmu. Ten organizm, to ciało każdego dnia do nas mówi. Tylko my w tym pędzie, w tym przebodźcowaniu, nierzadko w stresie, my po prostu przestajemy słuchać nasze ciało. Przestajemy słuchać, co mówi nasze ciało, co szepcze nasza dusza, co podpowiada nam nasza intuicja, co czuje nasze serce, które zna odpowiedzi na wszystkie pytania. My tak często o tym zapominamy, bo biegniemy, bo chcemy przebiec przez to życie. A gdzie jest przerwa na życie? Gdzie jest przerwa na filiżankę? Five o'clock? Czy jakakolwiek inna pora jest tą porą odpowiednią, żeby brać przerwę na życie, żeby wspierać ten organizm. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Kłaniam się i, i dużo zdrówka, dużo mocy przysyłam. <laughs> Dbajcie o siebie. Moja mama zawsze mówi, dbaj o siebie i za siebie. Dbaj o siebie i za siebie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście. A tak się nagadałam, to ja sobie teraz w nagrodę, no i przede wszystkim, o tego nie dopowiedziałam, a to jest bardzo ważne, moi drodzy. Nawadniamy nasz organizm, bo pierwszy nasz pokarm to jest nasz oddech. Głęboko przeponą przez nos oddychamy. Potem nawadniamy, a potem dopiero jemy. A w ogóle to najpierw to się budzimy z uśmiechem. <laughs> Z uśmiechem i się uśmiechamy sami do siebie i mówimy sobie, jaki to będzie dobry dzień. A on będzie dobry, dlatego że tyle dobrego mogę zrobić dla siebie, dla świata, dla drugiego człowieka, dla świata zwierząt. A propos tutaj kociaka naszych sąsiadów. Wasze zdrówko. Oj, jakie to jest dobre. Mm. Ale meliska. Oj. Oj, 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 oj. Dobrze.